Prowadzenie w tejże grupie. No i tak naprawdę, ale o tym za chwilkę, bowiem Goliat obejmuje prowadzenie. Czwarta minuta spotkania. Kuba Szczepaniak i Piotrek Jeziorski do lewej nogi. Marek Jakuszek nie zdołał zainterweniować i mamy dwa do zera w szóstej minucie spotkania dla Goliata. Teraz rozegranie Goliata Leoncin, Piotrek Aniszewski, Kuba Szczepaniak, Piotrek Jeziorski, lewa strona boiska, prostopadle do Łukasza Abramczyka, ten odważnie w pole karne. Jeszcze Piotrek Jeziorski, mocne uderzenie, ale, ale teraz momentalnie zawędrowaliśmy na drugą stronę boiska. Tam Kuba Szczepaniak nie zdołał, nie zdołał przejść Łukasza Łuszczyńskiego i teraz słupek. Piotrek Aniszewski. Sebastian Ciupa, bardzo ładna bramka, ósma minuta spotkania i trzy, pełna trzy minuty do przerwy. Kuba Szczepaniak, Kuba Szczepaniak, cztery do zera. Ależ dyspozycja ze swoich kolegów, być może faktycznie zagranie na prawą stronę byłoby lepszym rozwiązaniem. pięć do zera dla Delty, przepraszam, dla Goliata oczywiście. Dla Goliata. Kończyć bramką Goliata Leoncin, Sebastian Ciupa, Sebastian Ciupa. sześć do zera. Drużyny Delty, choć teraz akurat wykonany ten stały fragment niezbyt dokładnie. Kuba Szczepaniak. Tę nogę z tyłu. Teraz Marek Jakuczek z pewnymi problemami, ale najważniejsze. I mamy bramkę dla Delty. Kapitalny gol. sześć do jednego. Cztery minuty do końca gry. Kuba Szczepaniak. W drugą stronę Michał Sawicki. Dużo miejsca ma Łukasz Łuszczyński. Łukasz Łuszczyński szukał tutaj luki. Piłka jednak nie przeszła w kierunku bramki.
Marek Jakuczek. Bardzo. Jeszcze Delta walczy tutaj o zmniejszenie rozmiarów porażki. Krzysztof Lewkowicz, Krzysztof Lewkowicz i bramka dla Delty. sześć do dwóch. Kapitalna akcja.